Hej, czy masz tak czasem, że ciężko jest ci się na coś zdecydować, że ciężko ci podjąć jakąś decyzję? Tkwisz w swoim dylemacie albo w swojej głowie. Jeżeli tak masz, to chciałabym Tobie pokazać prostą metodę podejmowania decyzji poprzez kontakt ze swoim ciałem, ze swoimi trzema głównymi czakrami, głównymi centrami energetycznymi, czyli czakrą podstawy, która jest u podstawy kręgosłupa, czakrą serca, która jest pomiędzy naszymi piersiami i czakrą trzeciego oka. Więc ta metoda polega na tym, że najpierw siadasz wygodnie, relaksujesz się, możesz usiąść w pozycji medytacyjnej albo w jakiejkolwiek innej wygodnej pozycji i odprężasz się. Rozluźniasz całe swoje ciało, możesz rozluźnić szczękę, ramiona, brzuch, nogi. Rozluźniasz się, zamykasz oczy, bierzesz kilka głębszych wdechów i wydechów po to, żeby nawiązać jeszcze głębszy kontakt z ciałem. Po czym kładziesz swoje dłonie na brzuchu, na dole brzucha, w okolicy czakry podstawy i przywołujesz tą kwestię, którą masz, to pytanie. Na przykład, czy ta relacja jest dla mnie dobra? Albo czy ten projekt jest dla mnie dobry? Czy ta praca jest dla mnie dobra? Czy zakup tego mieszkania jest dla mnie dobry? I czakra podstawy odpowiada za poczucie bezpieczeństwa, za nasz wewnętrzny dom. Więc to jest super ważne w podejmowaniu decyzji, żebyśmy się czuli i byli w tym bezpieczni. Więc kiedy skontaktujesz się z tym dołem kręgosłupa, z czakrą podstawy i poprosisz o odpowiedź, twoje ciało odpowie ci poprzez poczucie spokoju albo poprzez nerwowość. Wszelkie odpowiedzi, które są, są cenne i ważne, więc po prostu podziękuj za tą komunikację z czakry podstawy i przejdź do czakry serca. Ja teraz to mówię w tempie przyspieszonym. Oczywiście daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz, żeby po prostu być w czuciu, nie być w myślach, tylko być w odczuciach płynących z twojego ciała. Więc kiedy już masz odpowiedź z czakry podstawy, możesz położyć sobie obie ręce na sercu i zadać znowu to pytanie, czy ta rzecz jest dla mnie dobra, czy jest zgodna z moim sercem, z miłością, z moimi wartościami.
I nie czekaj na odpowiedź z umysłu, tylko znowu poczekaj na odczucia z Twojego serca. Nasze serce zawiera ogromną mądrość i ono nawet potrafi przewidywać przyszłość na 6 sekund do przodu. To jest udowodnione badaniami naukowymi, więc warto jemu zaufać. Więc jeżeli w sercu czujesz ciepło i spokój, to masz kolejną odpowiedź na tak. Jeżeli nie czujesz spokoju i miłości, tylko lęk, no to masz odpowiedź na nie. I kolejna czakra to czakra trzeciego oka, która jest pomiędzy brwiami, czyli co nasz umysł mówi, nasza wewnętrzna mądrość, co mówi. Czy to jest dla nas dobre, czy nie. Więc zbierasz sobie odpowiedzi. Jeżeli masz dwie na tak, jedną na nie, to masz większość, ale warto się zastanowić, co ta trzecia czakra chce ci powiedzieć. Dlaczego na przykład z jakiejś perspektywy ta decyzja nie jest dla ciebie dobra. Jeżeli wszystkie masz na nie albo wszystkie na tak, to masz jasną odpowiedź. Natomiast chciałabym jeszcze coś takiego zaznaczyć, że <clears throat> czasami odpowiedzi z naszego ciała mogą płynąć z naszej podświadomości, która jest negatywnie zakodowana. Że na przykład wiesz świadomie, że coś jest dla ciebie dobre, ale twoje ciało reaguje na to lękiem, ponieważ w przeszłości zraziło się czymś, zostało zranione, więc twoje ciało, twoje wewnętrzne dziecko może się tego bać. Więc jeżeli uświadamiasz sobie, że na przykład twoja czakra podstawy reaguje i twoje ciało reaguje negatywnie na, powiedzmy, relacje z płcią przeciwną, to potrzebujesz popracować sobie z tym lękiem, żeby ten lęk tobą nie rządził, bo zawsze będziesz miał czy miała odpowiedź na nie. Więc tutaj też potrzebujemy wziąć odpowiedzialność za swoje uczucia, emocje i rozpoznać, kiedy decyzja czy informacja płynie z lęków, a kiedy z wyższej mądrości. Jeżeli będziesz miała jakiekolwiek pytania odnośnie tego, potrzebował z tym pomocy, dawaj znaka. I życzę powodzenia w kreacji Twojego życia z poziomu serca i z poziomu prawdy. Pozdrawiam, pa!